Dzień dobry. Proszę Państwa, Anielka i Franek, czyli Merkel i Holland w imieniu Unii Europejskiej zawierają jakieś niejasne rozejmy z carem Putinem. Zachowują się przy tym dosyć śmiesznie, infantylnie, yy, udając, że nie wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi yy, z konfliktem rosyjsko-ukraińskim. Ponieważ dziwnym zrządzeniem losu Polska jest częścią Unii, mamy obowiązek mieć ich na oku. Stąd podstawowe w gruncie rzeczy pytanie, dlaczego nie dyskutują z Putinem ustanowieni traktatami przywódcy naszej potężnej w końcu wspólnoty? Przewodniczący Komisji Europejskiej, przewodniczący Parlamentu Europejskiego i prezydent Europy, imperator kontynentu, Tusek pierwszy. Czy traktat lizboński jeszcze obowiązuje? Czy Unia to już jest prywatne rancho francusko-niemieckie, w skrócie, w skrócie P R F N? Przypominam, że w dawnych czasach tłumaczono skrót P R L jako prywatne rancho Leonida. No ale to jest dygresja yy, dla smakoszy, do przemyśleń na boku. Czy może ktoś w Brukseli sprawdzić, kto właściwie rządzi Unią? Jest tam na przykład taki Boni, który został europosłem w nagrodę, wygrał tutaj teledurniej swojej partii i go wysłali. Co prawda prowadzi aktualnie rotacyjny strajk głodowy między posiłkami, ale chyba może spytać, kto tu kurde rządzi. Sytuacja bowiem, gdyby nie była tragiczna, byłaby komiczna. Oto wódz Rosji, która wypiera się jakiejkolwiek agresji na Ukrainę, negocjuje rozejm z Ukrainą, yy, z Unią reprezentowaną przez nieupoważnione osoby. Proszę Państwa, bądźmy poważni, my, Europejczycy. Bądźmy poważni, bo w Donbasie giną ludzie, którzy nam, Europejczykom, uwierzyli i chcą się z Europą stowarzyszyć. Więcej, obiecano im to. Z tego powodu są mordowani przez terrorystów w nieoznakowanych mundurach bez dystynkcji, których nazywa się separatystami. To nie są żadni separatyści, to jest banda Putina. To są terroryści Putina, przez niego dowodzeni. Przestańcie kłamać w waszych telewizorach załganych. Wynajdujecie se bojowników, separatystów, rebeliantów. Banda Putina robi tę wojnę całą. Przepraszam, się nadmiernie emocjonuję na stare lata. No w każdym razie w tej sytuacji proponuję zrzucenie tam desantu nieoznakowanych wojskowych z drugiej strony. Niech taki desant wyjaśni tamtym, niby separatystom, że se kupili w biurze podróży szkołę przetrwania w Donbasie, prawda? Mundury, turystyczne czołgi, resztę tam sprzętu, amunicji kupili se w survivalowym sklepie na, na Krymie na przykład i w pakiecie mają rozwalenie każdego bandziora w okolicy nieoznakowanego.
Proszę mi nie urągać, że sobie robię żarty z tragicznej sytuacji. Znacznie groźniejsze żarty robią sobie Franek i Anielka w uroczym towarzystwie Wołodii, udając wielką politykę, która jest jednym wielkim oszukaństwem. Przy okazji przypomnijcie Putinowi, że obecne granice Ukrainy, bo tego nikt nie przypomniał. Czy ja tu najmądrzejszy już zostałem na tym kontynencie całym? Przypomnijcie Putinowi, że granice Europy wyznaczył uwielbiany przywódca ukochanego Związku Sowieckiego. Towarzysz Stalin te granice ustalił, nikt inny poza nim. Podważając jego decyzję, można narazić się Berii, który teraz nazywa się inaczej, ale gdzieś tam koło Putina krąży, zwracam uwagę. To tyle, proszę Państwa, w sprawach wielkiej polityki międzynarodowej. A poza tym mam informację z Towarzystwa Patriotycznego. Otrzymaliśmy jako organizacja pożytku publicznego po długich staraniach zgodę na otrzymywanie jednego procenta odpisu podatkowego. Gdybyście byli łaskawi i ten jeden procent z waszych podatków przeznaczyli na nasze prace Towarzystwa Patriotycznego, będziemy szalenie wdzięczni. No i rozprowadzamy już cegiełki, wyszły już cegiełki. Państwowa Wytwórnia Papierów Wartościowych wydała takie cegiełki mające wszelkie cechy papierów wartościowych na budowę Łuku Triumfalnego Bitwy Warszawskiej. Proszę Państwa, szczegółowe informacje na stronie w w w kropka towarzystwo patriotyczne pisane razem kropka org. Bardzo dziękuję.